Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Seat Ibiza z benzynowym, prostym silniczkiem 1.2 12V w wersji wyposażenia Style, wyprodukowany pod koniec 2013 roku, zarejestrowany po raz pierwszy na początku 2014. Czarny metalik, felgi aluminiowe, pięciodrzwiowy bąk do miasta. Z tyłu przyciemnione szyby. No, mieszczuch. Mieszczuch, ale taki, że jak będzie trzeba, to wsiądziemy. Znowu tu przechodzę do przodu, bo patrz ta, jak się kwiatostan rozrósł. Miejsca mnie brakuje. Dobra. Oglądamy z każdej strony. Tutaj na zderzaku jest taka naklejeczka, żeby się nie ryszało. Rozumiem. Wersja, kwestie użytkowe. Dobra. Tutaj mamy Ibiziankę. Tutaj sobie znaczek Seata robię ciach, otwieram. O, po wymianie rozrządu. 1.2 12V po wymianie rozrządu, więc jest też po wymianie oleju, filtrów. C. Z tyłu kanapa. Są mocowania Isofix. Można w teorii trzech pasażerów przewieźć, a w praktyce trzech, ale niedużych. Jest korba, jest ok. O, padaj, zaraz zacznie. Dobra, to dobry moment, żeby się schować do tej Ibizianki. 149 tysięcy kilometrów przebiegu. Palimy furmanę, bo tak, ciach. Bo tak, bo tu trzeba pogadać o tym, co jest w środku. To jest jedno z nielicznych aut z tamtych lat, gdzie wyposażenie nie kończy się na klimatyzacji i elektrycznych szybach. No dobra, są elektryczne szyby z przodu, bo z tyłu jest wspomniana korba. Ale tak, to co widzicie. Kierownica skórzana, a nie z plastikowej świni. Fajnie. Tutaj mamy radio. Tutaj mamy dodatkowy, ale to jest fabryczny. Zobaczcie, tutaj to jest nie, że ktoś sobie przyczepił. Tu jest fabryczny wyświetlacz. Zawiera nawigację, z której i tak pewnie nikt nie skorzysta, ale ma telefon, czyli mamy Bluetooth i też media można podłączyć, inne rzeczy. Fajnie. Jest też klima automatyczna w takim małym bąku. Fajnie. Są podgrzewane przednie fotele. Fajnie. Biegów ma 5 do przodu, bo więcej nie potrzeba. Jest też jeden do tyłu. Tutaj ktoś przyczepił, żeby sobie telefon przyczepić. Nawet działa, sprawdzałem. Tapicera, fotele Ibiza. Najładniejsze Polo. Na pewno ładniejsze od Fabii. No. Także słuchajcie, wszystko wiecie, wszystko widzieliście. Hej! Co? Mamy to. Ibiza, 13 rok, 1.2 benzynka, wersja wyposażenia Style. Hej.